Wieści w sprawie Zakościelnego nadeszły niespodziewanie. Nie do wiary, co ukrywał. Maciej Zakościelny zachwyca nie tylko na parkiecie, ale także czaruje głosem. Swój muzyczny talent aktor zaprezentuje już 6 grudnia na koncercie Christmas Party, Świąteczna Lista Przebojów, który odbędzie się we Wrocławiu. To nie były plotki, ludzie nie mieli pojęcia. Maciej Zakościelny zdobył w ostatnich latach ogromną sympatię widzów jako gwiazda i finalista 15. edycji programu Taniec z Gwiazdami, w którym zaprezentował się jako utalentowany, pełen wdzięku i niezwykle charyzmatyczny tancerz. Publiczność pokochała go za naturalność, elegancję ruchu oraz imponującą sceniczną swobodę. Potwierdziły się doniesienia w sprawie Zakościelnego. Ludzie nie wiedzieli. Maciej Zakościelny znany jest także jako filmowy amant i jeden z najpopularniejszych aktorów swojego pokolenia. Stworzył wiele niezapomnianych ról, w tym m.in. w filmie Tylko mnie kochaj, czy w serialu Czas honoru. Choć odnosi liczne sukcesy aktorskie, z równie dużą przyjemnością i zaangażowaniem oddaje się muzyce. Maciej jest absolwentem Państwowej Szkoły Muzycznej i drugiego stopnia I. J. Paderewskiego w Stalowej Woli w klasie skrzypiec, a umiejętności gry na tym instrumencie z powodzeniem prezentuje podczas swoich występów. Jego działalność muzyczna to dynamicznie rozwijający się obszar twórczości. Artysta intensywnie koncertuje w całej Polsce, przyciągając publiczność w każdym wieku elegancją, charyzmą i wyjątkowym wyczuciem sceny. Wraz ze swoim znakomitym zespołem prezentuje starannie dobrany repertuar w stylowych jazzowo-swingowych aranżacjach, tworząc koncerty zachwycające jakością, stylem, emocjonalnym rozmachem oraz autentyczną bliskością z odbiorcami.